Mirosław, niesamowite spotkanie. Wiesz jakie to jest ważny mecz dla, dla kibiców Krakowi. No i ty jesteś bohaterem już po raz kolejny. Musisz się czuć wyjątkowo. Pa, da, do są Kraków. Oj, od i sam znowu za derby Krakow, jak wysłał Kraków. Rozmyślałem sam o tym meczu o tych miesiąc i pół dana, tylko sam tu i owa oh, mimo sam ciężki okres mało aklimatyzacji nie dostałem je i wszystko, ale i wczoraj wieczora się kruna svega što sam uradio do sada u Krakovu i mnogo sam srećan što sam uspio da postignem večeras gol na ovako važnoj utakmici. A jakby opisał sam moment zdobycia tej bramki no i, że to był już sama końcówka spotkania, czyli gol i koniec meczu, to takie kumulacja tych wszystkich pozytywnych emocji. Pa ovo svaki igrač može samo da poželi u životu. Ovo što se večeras desilo, ovo me svaki igrač sanja koji trenira. Mislim da mi je ovo večeras što se desilo kruna mog treniranja čitavog života jer sam presrećan za ovim što se desilo posebno u zadnje minutu pobijeti najvećeg gradskog rivala. Ovo je nešto specijalno i posebno. Ja mislim još nisam svjestan, još se nisu utisti slegli. I jeszcze na koniec jakby opisał Miro tą atmosferę, tą otoczkę tego spotkania, pewen stadion, doping przez 90 minut, to wszystko co się działo już poza boiskiem tak to nazwijmy. Pan, owo, je deslo od nam priredli, to jest naprawdę to jest się wieczoraz desło od to co nam fani przyredli, to jest naprawdę niewiarygodne, coś posebno dla nas graczy, każdy gracz w karierze treniera za takowe utakmice i naprawdę, bardzo sam szczęśliwy, że sam byłem wieczoraz częścią takiego spektakla.